Pierdolić kartę.
Odmieniłem. W Polsce żyje rany.
Tego się nie... Tak.
To jeszcze raz witam YouTube swoje.
O... Odmień kurwa, o, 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 odmień kurwa Naruto.
Elo, elo.
Odmień Naruto kurwa.
Narutowi.
Narutowiczowi.
Narutowi.
<laughs>
Brawo.
Okej. W świecie władany przez małych Etiopczyków jedynym ratunkiem będzie gruby murzyn z dziesięciometrową pałą.
Takie żarcie.
Nie no.
Nie no, chyba jeden zwycięzca jest tutaj, myślę.
Wojtobot.
Jak dla mnie, Wojtobot.
No i to, bo...
Eee, dzisiaj...
Ja zrobiłem tą kartę. Za dużo razy już mówiłem, że ją zrobię i zapominałem.
Dzisiaj jest nowa wystawa.
Wojtobotów.
Tak, też by mogło być. Nie znam gościa, ale...
No ale mi teraz słabe karty dało za to. Tamte dwie mocne dałem, to teraz mi dwie słabe dało.
Widzisz?
Mm, mam lodówkę pocelnie w topę <laughs> niemieckie porno w wersji Nightcore.
To ptak? Nie, to samolot? Nie, to Tupolew.
Tu polew.
<laughs> O, dostałem właśnie kartę Deep Web.
O.
No nie.
Dobra, to ptak. Nie, to samolot. Nie, to latający węże ruchacze. Ptak. Nie, to samolot. Nie, to Aleksander Kwaśniewski, agent zero siedem, zgłoś się. To ptak? Nie, to samolot? Nie, to Giga Turbo Evil Nazi Nuclear Nazi Apocalyptic Holocaust Demon Dark Claw Scorpion sixty-six six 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 Trillion Mega Giga Gigawatt from Auschwitz.
Co powiesz? Zauważyłem, że są niektóre nowe karty, których jeszcze nie Sparta. <laughs>
Ostatnio polubiłem coś tam, ale dowiedziałem się, że to coś tam. Ostatnio polubiłem Hentai Senpai, ale dowiedziałem się, że to Void.
Nie.
<laughs> Tak.
Dum, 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 ale plot twist.
Dum, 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 dum.
Okay.
Próbujemy tak.
Du, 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 du.
Ostatnio polubiłem szlugi, ale dowiedziałem się, że to moja dupa. Ostatnio polubiłem C S Swag Offensive, ale dowiedziałem się, że to kurwa nie wygram. Ostatnio polubiłem Nazi Zombie Płody, ale dowiedziałem się, że to martwi rodzice.
O Jezu.
Uuu, to było złe.
I to jak? Coś jest pułapką, tylko co? Mówcie, co jest pułapką. Sesja.
Ale tak idealnie. <laughs> Uciekaj, to pułapka.
Wypierdalaj w ściany to pułapka, moje genitalia to pułapka, <laughs> nie byłem głębszy niż piwnica Hentai Senpai.
Mam.
Matsu jak rzuca kartami.
Mam F O P N, dzięki.
Pozbywam się słabych kart, bo...
Czy T V jest ma most, coś tam player, nie? Ale nie wiem, co jest V w ogóle.
Most valuable player.
A, valuable. Um, most valuable player, dzięki. Pizdy nad głową. <laughs> Pizda nad głową, pi, pizda nad głową. Masturbacja gwoździem. Nie mam żadnej fajnej karty, daj mi wygrać. No pizda nad głową oczywiście.
Nie dał mi wygrać. W jaki sposób udaje mi się utrzymać mój związek, panowie?
Hmm.
No, wykażcie się inwencją.
Zobaczymy.
Muszę wyłączyć ten autoscroll, bo... Kosa w bramie.
To wyłącz.
<laughs> Nauczanie robota jak kochać. Taran. Nie no, kosa w bramie.
Znowu wygra jebany, no.
On ma dobre karty.
No nie.
Co, coś plus coś równa się coś. Tylko rzućcie dobrze karty.
Chyba zbyt normalne poszło, ale...
Ja pozbywam się do dupy kart, bo słabe są.
Ja za chwilę zacznę rzucać do dupy, bo właśnie mi się skończyły te dobre, mniej więcej. Okej, penis plus chuj w dupie równa się AIDS. Takie prawdziwe. Coś plus dostałem bana równa się Void. To by było dobre, ale tu jest Armageddon.
Nie mam Wojta niestety.
Ebola plus wczorajszy wytrych równa się umyj zęby, bo
Armageddon.
To wygrało, to wygrało.
śmierć.
Ech, co zawsze cię podnieca? No co? Mhm. No co tak cicho?
Wiem.
Wszyscy myślą, zastanawiają się <laughs>
Nie.
Tak.
nad odpowiedzią.
Dobra, ja w sumie mam dwa punkty przewagi nad Bioshockiem, to mogę teraz dwie karty jakieś słabe rzucić.
Mm, nazista na jednorożcu.
Żeby się ich pozbyć.
Wojtobot jest. <laughs>
Wojobot, wojobot.
Nie Wojtobot. Nie będzie Wojtobot.
Nie mam dobrych kart. Skończyły mi się dobre karty.
Wojobot jest. This is good shit. Jesteś szalona. Mówię ci.
O, zawsze byłaś.
Żadna Rexona nie pomoże.
Otwieram skrzynkę i co? I coś.
Hmm.
Coś się wydarzyło. Co, co to się stanęło? Tosty. Cebula i buractwo. Sperma wokół. To jest takie randomowe, to niech będzie. O nie, znowu.
Czemu?
Debilu. Cyganie ty.
Kiedy cygan napierdal...
Zmówiliście się.
Kiedy cygan napierdalał mi pod oknem, to...
No co jest, wychodź na B, ich jest tam pełno, jest instantem.
Hmm.
A czemu nie rozumiem, co ma wspólnego?
No jak to ma dużo wspólnego. Wychodź na bejk, jest tam pełno w sensie, że jest tam pełno cyganów, tak?
Aha.
Ale chyba lepszą opcją, co by tu było? Yy, udar.
Okej, e, kiedy cygan napierdalał mi pod oknem, to ale zamknij ryj. Kiedy cygan napierdalał mi pod oknem, to analna kastracja nożem do kurczaka. Kiedy cygan napierdalał mi pod oknem, to wpierdol. Ale w sumie ale zamknij ryj tak wygrało to.
<laughs>
To jest najlepszym przyjacielem kobiet.
O, nie mamy żeboli niestety.
Po co ebola?
Bo to to wygrało ostatnio.
Czekaj, to muszę ten wyrzucić jakąś słabą kartę.
<clears throat>
W sumie jeszcze mam dwa punkty przewagi, to mogę wrzucić jedną słabą kartę.
Dom Guzowski są miejsca mroczniejsze niż bramy w Sosnowcu. Bywają takie przypadki, że córka jest starsza od matki. Aha.
<laughs> Aha.
Heh.
Kobiety gnijące mumie przodem. Gni...
To będzie, to jest zła karta, muszę się...
Gnijące ochłapie. Gnijące martwe płody.
Nie ma lekko.
<laughs>
Budzimy ci.
<laughs> Zgadłem, prawie.
Nie!
O Jezu. Kobiety gnijące obietnice wyborcze przodem. Kobiety i gnijące martwe niemowlęta przodem. Kobiety gnijące niemowlaki bez rąk przodem. Z tego powodu, że oba są te dwa praktycznie takie same, biorę obietnice wyborcze.
<laughs>
Jakie ma punkta?
Mm.
No bo to były takie same, co miałem wybrać.
Grubas.
Śmierdzisz kocem.
Zawsze chciałem. Nie, no zawsze chciałem dzikie jamniki, no przecież to wiadomo.
Chińczyk poprosił mnie o... O, Bioshock mnie dogonił.
<laughs>
Zacząłem rzucać słabsze karty, żeby się ich pozbyć i widzisz. Tak wyszło.
No.
Chińczyk poprosił mnie o modę na sukces odcinek Pierdyliard pierwszy, owłosione jaja troli czy kolorowe paznokcie Napoleona. No, modę na sukces jak dla mnie.
Home.
Rok ma. No co ma rok? Hot dog za pięćdziesiąt groszy. Chuj wie, i tak było zajebiście. <clears throat>
O, sześć sześć sześć.
A to czego mamusia płacze?
jeden.
Pierdol, ty kolej to wódę.
<laughs> Tak, tak, to jest instant, ale problem... Mam, mamy chyba lepszy pomysł tutaj w tej sytuacji.
Ej, patrzcie na skory, patrzcie na skory. sześć sześć sześć, jeden.
Dzięki.
<laughs>
Taka, taka bieda.
Szatańskie nasienie cię zaatakowało.
Wyrzuć coś dobrego, no to może ci wpadnie.
Nie mam nic dobrego.
A to dlaczego mamusia płacze? <laughs> To jest boy.
O nie!
No nie.
Kto to rzucił?
Coś. Istnieje aplikacja, która to robi. Do tej karty nie ma chyba takiego instanta jakiegoś. Pułapka. Istnieje aplikacja, która to robi. Fula daje fula. Istnieje aplikacja, która robi, która to robi. Na pip! Istnieje aplikacja, która to robi. Hmm.
Po co ty pikasz?
Hmm, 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 hmm. Masz, dam ci wygrać, bo wiedziałem, że to twoje.
Harnaś piwo po.
I tak nie wygram.
Więc har... Harnaś piwo po chmurze gazów. No kurde, wszystkie są chujowe. Ale pod...
No.
klikniemy po dwa hajsy.
Ha!
Bo w sumie pasuje.
Kiedy Władimir Putin poprosił mnie o przysługę, powiedziałem mu: <laughs> O nie! Ale mam tu kartę. Tak pasuje do tego. Kłamiesz. Wódka i wino, kurwa, najlepsza impreza. Wololo.
Co?
Najsłabsze wybrałeś.
No.
Czemu? Wololo zawsze spoko.
Wy, wyru, wyrucham kłota, ponieważ brak humoru.
Dokładnie.
Aha.
Muszę się pozbyć słabych kart.
Wololo jest dobre, ale nie pasowało. Wyrucham pochwę twojej matki, ponieważ babka, ty siedź cicho, bo cię zamknę do szafy.
No, nie pasowało to.
Rucham Hanię, ponieważ blondynki o długich nogach lubi. Co? Rucham mleczko w tubce, ponieważ pomogę! Nie no, tak babka to się cicho, bo cię zamknę do szafy, tak było.
Bo to były moje najsłabsze karty. Kto nas dzisiaj odwiedzi, panowie? Loko osiem.
Eee... O, czekaj, bo mi się zbagowało i nie dostałem nowych kart. O, już jest. Eee... Kto nas dzisiaj odwiedzi?
Loko osiem.
Eee, nie no, chciałbym, żeby tutaj się z niego pośmiać, ale...
Tu, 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 rodom.
Jan niezbędny. Nieczyste płody. <laughs>
Uhuhu, wygrał.
Ale a, Ala ma kota, a kot ma... A kot ma locho. Nie jestem mad.
A kot ma wódkę.
Nie mam, nie mam żadnej karty pod to.
Rzuć cokolwiek.
Ale ma kota, ma cycki. <laughs>
Dobra, niech byle ci co, byle co.
A kot ma swego, a kot ma odo, a kot ma man mandacik. Nie no, mandacik.
Co może dostać Rudy przychodząc do szkoły? Tak. Jak to dziwnie pasuje, nie?
Nauka samodestrukcji w arabskich szkołach. Picie szczochów bezdomnego. Jakbym miał drzwi, to bym do ciebie wysiadł.
Kto zjadł dzisiaj parówki? Locho.
Tak.
Parówki z ortografią. Kto zjadł dzisiaj parówki? Max Cheater, radziecki pies, płot.
<laughs> Nie. Wiadomo, co wygrało.
Byłem dzisiaj wy, aby zrobić coś.
Dobra, trzeba rzucać teraz te lepsze karty, co już wymieniłem, bo wymieniłem sobie słabe.
My to się wymieniamy ciągle punktami, tylko tamten coś na końcu.
Dobra, ja wywalam chujowe karty.
Tamten coś nie może zaskorsować.
No.
Byłem dzisiaj w Pięknej Pani, aby zrobić seks niespodziankę.
Nie, widzę win.
Byłem dzisiaj w Idiocie, aby zrobić przed trzysta jeden. Byłem dzisiaj w Dzieciach z rakiem od... <laughs> O, instant.
Więc tak, podczas lotu samolotem zebrania się wybuchów. <laughs>
Tak, trzeba dodać kartę.
Jest.
Jest wybuchem.
Bez, bez
<laughs>
To był za kąpanie się z ojcem. I teraz nie wiem, czy... No w sumie wszystkie trzy są dobre. Ale tak, to był zamach odpada, albo, ale Messerschmitt albo kąpanie się z ojcem.
Coś, czego jeszcze nie było, weź.
Dobra.
To jakaś plaga.
Nie, no miałeś to drugie coś, czego jeszcze nie było.
Tak, oczywiście.
Coś to jakaś plaga.
<laughs> Idealna karta.
Hentai Senpai?
Nie.
Polska. Przecież ramion.
<laughs>
Only queens can kill me. Kill him. Whatever.
Pomocy, bo ksiądz uwięził mnie. Ten dałem ksiądz i był instant.
No.
Pomocy, bo J P na sto procent uwięził mnie. Pomocy, bo Jan Paweł drugi z nazistowską przepaską na ramieniu. Szejze! Uwięził mnie. Pomocy, bo Juran ze Spychowa uwięził mnie, co? Ten Juran ze Spychowa szalenie.
O, co, kto, ten, kto, nie, co jest moim narkotykiem? Panowie, co? Tu jest tylko jeden instant.
Loli.
Nie mówiłem.
Dokładnie. Albo ebola. <laughs>
<laughs> Pewien youtuber jakiś tam zrobił streama dwadzieścia cztery godziny i było tam coś tam. Pewien youtuber, Locho osiem, zrobił streama dwudziestoczterogodzinnego i była tam nauka ortografii.
Tak.
Według niego, według jego
<laughs> Tak, bo to on decyduje, co jest napisane.
sektę zrobił.
Okej. Pewien youtuber Lewiatan zrobił e, streama dwadzieścia cztery godziny i było tam filmy dla dorosłych. Pewien youtuber Kakao zrobił streama i było tam: czy można mieć kontakt płciowy z ptakiem? Tak, na przykład można wyjebać orła na schodach. <laughs> O nie, to jest instant win. Tutaj, nie.
Wychodź na B, ich jest tam pełno.
Ktoś walczy w finale o.
Czekaj, bo mi się cały czas przewija na dół.
O, mi też.
Mówi.
Wkurza mnie to. Wyłączyłem autoscrolla i tak się przewija.
Wy to macie jakiś problem z tym. Owca żygająca tęczą delfinów planety Rozkurwix trzy tysiące walczy w finale o kolekcji klasyki. Rodzina walczy w finale o <laughs> pocone majty księdza. Okej. Twoja stara walczy w finale o piorun tutaj. Nie no.
<laughs> Było dobrze, dopóki nie.
Hmm.
Przez U zwykłe, o Jezu, wierzę lokatora. O, trzeba było.
Ale spieprzyłem, lepszą kartę tu mogłem dać. Hmm.
Było dobrze, dopóki nie umarłem.
<laughs>
<laughs> Było dobrze, dopóki nie pierdolę, wygryzę klatkę nara. Było dobrze, dopóki nie złamałem obojczyka. Pośladka, kurwa.
Słabojczyka, what?
Odruchowo przeczytałem, nie dobra, umarłem.
Jednak wygrało, a jednak wygrało. Leciałem ujem, ale mnie przy... Do.
O,
Mm.
<coughs> No, do czego? Wyciągnąć księdza ze sutanny. Pokaż mi swoje towary. No to panie, wyciągaj pan te wagoniki, jedziemy z tym pociągiem. Nie no, pokaż mi swoje towary. No.
o ten Bioshock trzynaście? Kurde. Co powstrzyma Nemezisa?
Takie życiowe dam.
Co, burrito?
Nie, Rasengan.
Ty Rasengan, fiut w garści, rozgrzewaj cycki.
<laughs>
Nie no, Rasengan.
To jest tajna technika rangi S S.
Ta.
Dokładnie.
Czy to ptak?
Znowu to.
Nie. Czy to samolot? Nie, to Bioshock na kwasie.
Nie mam takiej karty niestety.
Oczywiście ten moment, kiedy patrzysz jej w oczy tak głęboko, że aż widzisz być pierdolonego telewizora.
Ta karta wszędzie wygrywa.
Tak.
Ta karta wszędzie wygrywa. I to ja ją robiłem.
Kto zjadł dzisiaj parów?
Znowu? Co?
O! Oho, ale mam kartę. Ale chyba inną rzucę.
To ja się pozbędę słabej.
Kto zjadł dzisiaj parówki? Parasol w dupie prezydenta Polski. Kto zjadł dzisiaj parówki? Nie pierdol, lej T W D. Kto zjadł dzisiaj parówki? Odkąd przeczytałem, ile kalorii zawiera jedna butelka piwa, zrezygnowałem z jedzenia. No właśnie.
Jechałem samochodem, a tu nagle
Yeah.
Afganistan.
samochód. Albo Fiat sto dwadzieścia sześć P z płomieniami na drzwiach i tak dalej.
Że jak jechałem samochodem, to nagle samochód nie jest niczym dziwnym, to normalne. Ja już ulicą.
No ale o to właśnie chodzi.
Nie.
Katapulty! <laughs>
Inteligencją misia jest.
Hmm.
Co jest inteligencją misia?
Kiepskie karty.
O, dostałem właśnie tą czcionkę od koleżanki, którą miała mi wysłać do gry. Dobrze. Poprosiłem moją koleżankę, żeby zaprojektowała mi czcionkę specjalnie do gry, bo potrzebuję. Zrobiła mi czcionkę, czcionkę Cthulhu.
O.
<clears throat>
Który?
Cthulhu?
No.
Cthulhu Fatale.
<laughs> Inteligencją misia jest ruchaj i nie pierdol. Posiadanie ciebie jest